Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie. Mamy sobie porównanie najnowszego samochodu, który prawdopodobnie będzie najszybszym samochodem. Podjedźcie sobie do mety po prostu i wszyscy wjedźmy w siebie. W siebie, w siebie, w siebie, bo to każdy może ten. Tak, żeby po prostu przodem być na linii, nie? I na 20 wystartujemy. Bez obrotów po prostu gaz, jak będzie 20 sekund na dole.
No.
No to tutaj standardowo już chyba, że te autko zajebiście przyspiesza. Ale zobaczymy, jaki VMAX, jaka różnica w czasie. No tu macie po prostu prostą drogę, więc no. Ja wam tu przyspieszę pewnie, żeby no, nie było nudów.
Jakby była jeszcze dłuższa trasa, to bym go może przegoniłbym go.
Łyknął. Może. Maybe yes, maybe no.
No ja teraz już jechałem ponad 130. Ponad, no tak ze 135 jechałem.
To może być bardzo porównywalne do Pariacha, tak szczerze mówiąc.
Czyli Lambo warto kupić.
Lambo warto kupić, to na pewno. No, chyba najlepsze auto z tych wszystkich.
Okej.
Także to tyle by było w tym materiale. No.
Cześć.
Nara.